<laughs> Dzień dobry. Co my tu mamy? Oliwa z oliwek. Oliwki bez oliwy. Serki. Amlu. To jest ta pasta z oleju arganowego ze zmielonych migdałów i z miodu. Dżem, chleb, herbatka, cukier taki, nie wiem w czym nawet, to nie są kostki, sok pomarańczowy, no i kawa z mlekiem i z cukrem. A wszystko w moim kosmicznym domku. Tak jeszcze dodam, że chleb jest cieplutki. <laughs> No i co tu jest? Sól! <laughs> No i teraz doszły jeszcze jajeczka. A to będzie zaraz mieszana herbatka. No i 2 minuty można sobie popatrzeć. Opuszczam moją klimatyczną miejscówę przy takiej muzyce. Ło, jeszcze sobie wbiegłem tutaj na takie ruiny w innym miejscu i mam widok na całe miasteczko o poranku. Dobra, mam dzisiaj do zrobienia 90 km. Pierwotnie było 110, ale troszeczkę poskracałem tą trasę, bo dzisiaj mogę jechać dużo pod wiatr. No i na pewno pojadę w góry, więc potrzebuję dużo siły. I prawdopodobnie będę spał gdzieś w plenerze. Nie dojadę do miasteczka Gulmin, czy jak tam się nazywa, zaraz napiszę tę nazwę, bo mi może siły nie starczyć. Muszę się zaopatrzyć tak, żeby spać gdzieś po drodze w plenerze. Wyjeżdżam moją palmową aleją w kierunku miasta. Teraz będzie mnie czekał taki mały podjazd. Po lewej mam cały czas te ruiny. A tam w górze. No i teraz podjazd.
Zanim będzie podjazd, to wam jeszcze coś opowiem o płotach, jakie tutaj robią z liści palmowych. Są dwa druty od słupka do słupka pociągnięte, a między nimi jest zapleciony taki płot z obciętych suchych gałęzi palmowych. Bardzo często to tu widać. Tak na przemian poprzeplatane. Dużo tutaj Land Roverów jeździ, klasycznych. Tam przed chwilą stał jeden do sprzedania. Ten też jakiś taki jest odpicowany z karteczką i z numerem telefonu. Tak jakby do sprzedania. Super fury. Też ten nie ma takiego oryginalnego koloru. Tamten poprzedni był w takim khaki. Tutaj kolejny klasyczek. W żadnej innej miejscowości nie widziałem tylu Land Roverów. O, i obok jedzie następny. No, na wylocie z miasta też są piękne tutaj zwierzątka. Tam jeszcze dwa inne widziałem. Jadę do nich. Jest kolejny okaz. To jest struś, proszę Państwa. I następny zwierzak. Garbata żyrafa albinos ze skrzydłami. A ja pojadę tą promenadą zaraz w kierunku tej góry. Muszę się przedostać na drugą stronę tej góry. No i tam już mnie czeka wiatr od wybrzeża. Wjeżdżam z 200 metrów na 700 metrów. Ta góra ma 700 metrów wysokości. No i niestety wieje. I to nie w tą stronę, co ma wiać. Takie ładne skały. Ja jeszcze 15 km pod górę z takimi widokami. No i daleko są te anteny. Zazwyczaj one są przy jakichś przełęczach. No nic, tam jadę. Ale ładna góra. Coś sobie źle policzyłem. Miało być 30 km podjazdu do tych anten. Już mam przejechane 31 km i nadal tam nie jestem. Możliwe, że to będzie 40 km. A na niebie samolot leci. Pewnie z Agadiru wyleciał.
Nie miałem wolnej ręki, żeby mu pomachać. No, to pewnie w lewo i potem tym jasnym paskiem w prawo, aż do przełęczy. No to mam bardzo przydatną informację. I wbijam zaraz. Tak jak ta ciężarówka tam jedzie. W lewo i potem tym białym paskiem do przełęczy na 700 metrów. No fajnie. O, wlazło. A ja oczywiście jadę przygotowany jak na koniec świata. Mam całe dwa zbiorniki z wodą, 2,20 każdy waży. Do tego sobie jeszcze kupiłem dzisiaj banany, pół litra mleka, kilogram daktyli. No i tak z tym jadę. Widać za mną ten podjazd. Ale zdecydowanie wolę podjazdy niż jazdę pod wiatr. Jazda pod wiatr to jest masakra. Jak przyspieszasz, to opór rośnie do kwadratu, bo to twoja prędkość się nakłada na prędkość wiatru i jest masakra. Pod górę możesz sobie przyspieszyć i no po prostu jedziesz szybciej, nie? Z wiatrem nie ma takiego czegoś. Dzisiejszy plan już mam zrobiony. Siadę sobie na herbatce, na odpoczynek. No i teraz będę jechał powolutku i szukał czegoś na poboczu, żeby się przespać. Godzina 18 i zaczęło wiać. Już jestem 4 km za tą stacją benzynową, za tym małym miasteczkiem. I tu nie ma nic za bardzo do spania. Wszędzie albo jest zaorane pole, albo nawet jakieś szklarnie, albo podgradzane jakieś takie tutaj różne pola. Znalazłem za 6 km jakiś hotel, no i będę jechał do niego po prostu. Zobaczę, może coś znajdę po drodze. A najgorsze jest to, że zaczęło wiać. Jak to o 18. To jadę dalej. No, znowu wieje, no. Jakieś pola. Nic, panie, nic nie ma do spania. No trudno, znowu przegrałem z wiatrem. Znalazłem hotel, już mam zapłacone, bo kartą można było płacić. Ze śniadankiem za 20 euro. No i za 3 km tam będę. Po co ja wożę ten namiot? Chyba sobie go w pokoju rozłożę.
No to jadę między palmami. Zobaczymy ten hotel. Totalna wiocha. Ale ładnie. Złota godzina, idealna do filmowania. I tak sobie jadę. <laughs> No i jest hotelik. <laughs> Ładne drzwi prowadzą. Tu sobie można tadżina zamówić. Tam można sobie kampera postawić. Kaktusy tu rosną. Wchodzimy do środka. No, mam dwa łóżka, jedno dla siebie, drugie dla roweru. Jak ja wyglądam? Spoko. Prysznic, łazienka. No, znowu będę czysty. Obchód po okolicy. Tam były pokoje, a tutaj wyczaiłem taki kącik do relaksu. Tu jest zadaszona jakaś buda. No panie, na bogato. Nawet jest zjeżdżalnia i domek. Tu jest kolejna miejscowa do relaksu. Też super. I całkowicie przypadkiem z drogi mnie ściągnęło. Wiatr mnie tu zepchnął. Tam się jeszcze ognisko przygotowuje. Jeszcze będzie wieczorem ognicho. Tu jest pan właściciel. Kolejny namiocik. Tam są kibelki dla kamperów. No i tutaj dwa kampery z Anglii.